Cześć kochani, z tej strony Tajemniczy Gość z kanału Niebanalne Marzenia. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Spełniam kolejne marzenie, będę jeździł bugim.
Więc delikatnie daj gazu. O, wskoczył.
Za, załącz.
Możemy jechać. My na razie tam w lewo do góry.
W lewo do góry, dobra.
Tak jak mówię, zaczniemy sobie, żebyś się oswoił trochę.
Dobra.
I dodaj troszeczkę gazu, więcej, mniej, zobacz, jak on reaguje w ogóle.
Mhm.
No i z gazem do góry. Pamiętaj, że nie mieścimy się w kolejne, więc jedno koło na górze, drugie na dole.
Dobra.
No i po prostu jeszcze kawałek z gazem. I tutaj sobie po prostu odejmij, na razie bez hamulca. Zobacz, on po prostu puść hamulec.
Mhm. Tak.
Całkowicie. Widzisz? On zaczyna po prostu przyspieszać.
Mhm.
Sam swojego hamulca raczej będzie wykorzystać na tych zjazdach.
Dobra. Mhm.
Eee, I tak, pytanko ode mnie. Wiesz, co jest za górką przed nami?
Nie?
Nie. Normalna zasada, trzeba wyjść sprawdzić, no ale my na to czasu nie mamy i jedziemy.
Tak jest.
Dawaj. Tak, zawsze staraj się trzymać o lekko do lewej, tak żeby jedno koło było zawsze na górze.
Aha. A, bo ja tom zawsze. A, no ja starałem się tom, ale dobra, jak ten, to nie ma problemu.
Tak będzie ci łatwiej po prostu wyczuć, bo lewą stronę widzisz dużo lepiej niż prawą.
Dobra. Dobra.
No dobra, jedziemy na, na wprost i na te przechyły, co jechałem.
Dobra.
Tam lekko przez błotko. W błotku dość istotne jest to, żebyśmy się nie zatrzymywali. Cały czas lekko z gazu.
Mhm.
I jak, wyprostuj koła i powolutku jedziemy sobie po przechyle. Tu mamy dwadzieścia stopni.
Mhm. A, czyli z gazem, bo on nie pójdzie.
Odczucie jest dość spore.
Mhm.
Dobra. A na tym dwadzieścia dwa. Ten jest troszeczkę ostrzejszy.
Okej, czyli troszkę większy.
No dobra, to jedziemy później na tą górkę.
Dobra.
I tutaj chcę, żebyśmy pojechali po przechyle, po tych drewnianych belach.
Mhm.
Tam w maksymalnym punkcie będzie dwadzieścia pięć stopni.
Dobra.
Czyli zwiększamy trochę.
Dobra.
No dobra. To teraz się pobawimy trochę bardziej. Idziemy tam w lewo.
Tu?
Widzisz kolejne?
Mhm.
Bardzo głęboka. Jedno koło na górę, drugie w dole.
Którą chcesz? Obojętnie którym kołem?
Do wyboru.
Dobra, czyli ja, żeby krzaków nie zahaczyć. <laughs> Po mojej stronie.
Spoko. Nie ma problemu. I zobacz, że bez problemu powolutku cały czas tam gdzieś podłogą uderzamy.
Mhm.
Możesz odczuć.
Mogę tu przyspieszyć sobie?
Ale bez problemu cały czas jedziemy, mimo że ona jest bardzo...
Bo, bo nie wiem, czy mogę przyspieszać, żeby tutaj czegoś nie uszkodzić, nie? O to mi chodzi.
Delikatnie możemy przyspieszyć.
Tutaj uwaga na drzewko po prawej. Okej, minęliśmy. I jedziemy dalej. Jak widzisz, dolina jest dość głęboka.
Tak.
A bez problemu jedzie. Tak jak mówiłem, jedno koło ma przyczepność, on będzie jechał.
Aha. Reszta jedzie.
I znowu podłoga, podłoga, podłoga.
Tak, czuć. Korzenie.
Dobra. No dobra, na tą górkę obok flagi, małą, tam będzie stromy zjazd najpierw z góry.
Mhm.
Tak. No i dawaj, lekko z gazem. I tu mocno z hamulcem z górki. Tu jest płytko, więc spokojnie.
Dobra.
I powolutku sobie podjeżdżamy pod kolejną górkę. I dawaj. Widzisz, jak wbrew pozorom trzeba tego gazu rzeczywiście trochę sporo dodać.
Tak. Mhm. Teraz.
Lekko z gazem jedziemy tutaj. Jedziemy przez błotko.
I?
Dobra. I chodźmy tu.
Yy, na okrakiem na to?
Nie, nie, nie. No. I teraz tak.
<laughs> No.
Tu jest troszeczkę głębiej, ale nie naleje się. Daj, daj lekko z gazem, poprowadzę cię jak.
Dobra. Dobra.
Bo tak jak mówiłem, jedno koło musi mieć przyczepność. Po lewej stronie będzie bardzo dużo błota, po prawej będzie dużo bardziej sucho. Starasz się w ten sposób jechać i lekko z gazem.
Więcej?
Tak, troszeczkę więcej. I nie boimy się tej wody, tu nie, nie utopimy się.
Dobra.
Jak widzisz, nie wlewa się, jest płycej.
Nie. Mhm.
Po odblokowaniu sto dwadzieścia bez problemu robi.
Okej.
Więc to jest naprawdę bardzo szybki sprzęt.
Mhm.
I tu w prawo. I tak, w dół mocno z hamulcem. O. Troszeczkę do prawej. O, właśnie. Dobra, i dawaj, skakuj. Okej. Z hamulcem w dół. Dobra, i tu w prawo. Przez kałużę i tam dalej teraz. Już nie ma nawet, tylko tam dalej.
Dobra.
I tu.
Dobra.
I tak, z hamulcem z górki, dobra. I z gazem do góry. Dobra, na górkę. Teraz troszeczkę wolniej, bo teraz tak, będziemy zjeżdżali w prawo z górki.
Dobra.
Tutaj jeszcze kawałek z gazem. I tu jest ślad.
Dobra.
I tutaj kręć już w prawo.
Mhm.
Tak go trochę przechyli jeszcze do zjazdu. O, i z hamulcem zjeżdżamy. O, na chwilę jedno koło w powietrzu. Mamy.
Mamy.
Dobra, i jedziemy sobie tutaj. Prawe koło daj w dół, a lewe górą.
Tu. Yy, w prawe w dół.
Tak, o, o tak Jak teraz i kolejną jedziemy.
Dobra.
No i z gazem. I dobrze. Jedziemy na wprost na drugą, na samej górze chcę, żebyśmy się zatrzymali na chwilę.
Dobra.
No dawaj. Blisko lewej. Lewej, lewej, lewej.
Lewej?
O. Dobra. I teraz tak, bardzo stromy zjazd z górki.
Mhm.
E, tutaj niestety nie mieścimy się na, na ślad, więc ja ci pomogę tutaj z lekko z kierownicą, żebyśmy się dobrze ustawili, a ty musisz bardzo mocno z hamulcem tutaj skręcać.
Mhm. Dobra. Dobra. No to jadę powoli.
Dobra, tutaj lekko gazu. Troszeczkę jeszcze do lewej. Okej. Mocno hamulec. O właśnie, i już widzisz jak jechać.
Mhm.
I mocno z hamulcem. O właśnie.
Nie.
Tu jest stromo.
No aż tak nie trzeba go mocno naciskać. I?
I na wprost.
O, tam chyba nie jechaliśmy.
Nie jechaliśmy. I tu w lewo. I do środka.
Dobra. I? Dobra.
I teraz tak, tutaj do prawej, tylko lewe koło kolejne, prawe górą.
Dobra.
O właśnie. I dawaj, lekko z gazem.
Nie zahaczę lusterkiem.
Trochę stromo jest, więc dużo gazu i trzymaj. Dobra, i w lewo. Prawe koło po betonie, a lewe tam musi być na środku. No i tu musisz dodać rzeczywiście dość sporo siły gazu.
Dobra, czyli prawe po betonie, lewe na środku, tak?
Lewe środek.
Dobra.
Stawmy się. Widać na kamerze?
No. Chyba, nie wiem, już?
Dobra, no dawaj. No właśnie. O, podjazdy też robi.
No ale jest okej, nie?
Bez zastanowienia.
Yy, powiem ci, że na Monster Trucku był taki przechył, że wtedy naprawdę mocno poleciałem. Tu nie ma aż takich, więc jest naprawdę luzik, nie?
Są, tylko buggy nie zrobimy. To później terenówką zrobimy ostrzej.
No nie, nie, nie. Tak, tak. Tam to aż poleciałem na drzwi, nie?
Dobra, na wprost na górkę.
Dobra.
Dawaj. I tu skręcamy w prawo.
W prawo, tu, żeby po tej, tej, tak?
Tak.
Po tym piasku.
I tam potem piasek. Tak. Do lewej troszeczkę. O. I tam. I tam będzie kolejna, więc musisz wybrać.
Muszę wybrać którą.
Tak, musisz wybrać od razu tutaj na górze, bo później nie będzie miejsca.
Dobra. No dobra, wezmę tą od siebie.
E, dawaj. No lekko z gazem do góry, na górze się zatrzymaj.
Dobra, i z hamulcem z górki. Tu będzie bardzo stromo. Dobra. I z hamulcem gdybyś...
Tu już jadę swoje.
Dobra. Raz z hamulcem z górki. I z gazu. O właśnie. Trochę popłynął.
No.
Aj, do prawej. A tutaj już w lewo. Tu, tu, tu od razu.
Tu czy tu?
I dobra, i tu się zatrzymajmy obok schodów.
Dzisiaj trzydziestego pierwszego sierpnia. Podsumowanie. Buggym jeździłem trzydzieści minut. Koszt to sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, z dojazdem to trzysta dwadzieścia cztery złote i siedemdziesiąt sześć groszy. Muszę Wam powiedzieć, że to naprawdę fajne przeżycie. Natomiast myślę, że fajnie by było też poczuć trochę większą prędkość tego pojazdu i przejechać się w otwartym terenie. Nie pozostaje mi nic innego, jak wrzucić kolejne pięć złotych do mojej skarbonki. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu, życzę miłego dnia, trzymajcie się, hej.